Muzeum Etnograficzne, oddział Muzeum Narodowego we Wrocławiu zaprasza na wystawę Strojni Kresowiacy. Różnorodność tkanin i fasonów, kolorowe hafty i bogate zdobienia, ubrania, obuwie i biżuteria.
Rzeczywiście to jest wystawa bardzo sentymentalna, można powiedzieć, bo pokazująca zabytki, które przyjechały tutaj po zakończeniu II wojny światowej z bardzo rozległego terenu, przywiezione przez ludzi, którzy zostali przesiedleni na Dolny Śląsk. Czy chcieli, czy nie chcieli, ale no musieli tutaj przyjechać i przywieźć ze sobą również bardzo różnorodne, tradycyjne stroje odświętne głównie, które pokazujemy w tej chwili na wystawie.
Z jakich rejonów przyjechali?
Przyjechali z Kresów Wschodnich, które obejmują bardzo duży obszar, bo od Wilna przez Lwów, Tarnopol po Huculszczyznę, ale pokazujemy tutaj na wystawie również stroje reemigrantów z Bukowiny Rumuńskiej oraz z Bośni. Są to stroje z Stanisławowskiego, Lwowskiego, Tarnopolskiego, Wołyńskiego, Poleskiego oraz Wileńskiego, plus te właśnie spoza terytoriów nawet wtedy ówczesnej Polski, czyli Bośnia i Bukowina. Można tak ogólnie powiedzieć, że no najbardziej takim ciekawym elementem to jest zdobnictwo i to zdobnictwo na przykład wśród ludności polskiej było początkowo skromne, później zaczęły się na to nakładać wpływy czy ukraińskie, czy białoruskie, bo oczywiście to są ziemie, gdzie tamta ludność się mieszała i również mieszała, więc one stawały się bardziej kolorowe. Najwięcej jest tutaj haftów krzyżykowych, bardzo kolorowych. Ale trzeba tutaj też powiedzieć, że takim terenem, który ściśle można określić jego granice, takim terenem etnicznym jest Huculszczyzna, którą my tutaj pokazujemy w ramach województwa stanisławowskiego. Natomiast pozostałe obszary to nie było tak jak teraz, mówiąc o stroju polskim, stroju na przykład łowickim czy kurpiowskim, który ma tę granicę ściśle określoną co do wsi, że jedna wieś była w granicach tego terytorium, a inna już poza i te stroje się między sobą różniły. Tutaj nie było takich z tych ściśle określonych granic między strojem lwowskim czy strojem tarnopolskim. To wszystko się tak przenikało nawzajem. To są przede wszystkim, tak jak powiedziałam, stroje odświętne, które przetrwały najdłużej, bo po prostu z rzadka były używane. Te na co dzień się szybko zniszczyły, były częściej prane i używane. Stroje regionalne, tradycyjne, to tak jak mówimy, sama nazwa strój, bo jest to odzież odświętna, czyli używana na specjalne okazje, w niedzielę do kościoła, na święta, czy to typu Wielkanoc, Boże Narodzenie, czy święta rodzinne, jak Wesela przede wszystkim, chrzciny. Obuwia niestety mamy nie za dużo, nie przechowało się, było też zużywane prędzej, bo było przekazywane na przykład z jednej osoby na drugą. Mamy trochę biżuterii, czyli takich drobiazgów, no, z bielizny to jakaś halka by się znalazła, więc rzeczywiście trochę nakryć głowy, ale przede wszystkim chustki czy czapka męska. Jest też takie odzienie wierzchnie, powiedziałabym, w postaci sukman czy kożuchów, które niektóre są rzeczywiście przepięknie haftowane. Kożuchy, no tak, no to przede wszystkim te odświętne były rzeczywiście bardziej ozdobne i ozdobione czy to haftami, czy aplikacjami, jak w przypadku na przykład kożuszków huculskich, bardzo charakterystycznych kieptarów, tak zwanych bezrękawników. Najwięcej w ogóle w zbiorach mamy koszul kobiecych. One, koszule kobiece, koszule męskie, również fartuchy czy spódnice, może w mniejszym stopniu, ale to wszystko było wykonywane właśnie z płótna, przede wszystkim lnianego, którego też samodzielnie kobiety tkały, potem szyły i ozdabiały. Natomiast już w XIX wieku pojawiło się również płótno bawełniane, które było kupowane czy w sklepach, czy na jarmarkach i to też weszło w użycie jako surowiec do wytwarzania odzieży. Najstarszy ten element, jeden z starszych to jest tamten gorset taki haftowany. Pas, ale to jest już bardziej, to jest pas huculski, ale już huculski, ale już późniejszy z połowy XX wieku, także nowsza rzecz. Jest trochę biżuterii huculskiej, są takie szklane koraliki właśnie ze szkła tak zwanego weneckiego. Jest, jeżeli chodzi o biżuterię, są tak zwane tkanki z koralików drobnych, szklanych. No jest sporo pięknie haftowanych koralikami gorsetów. Każdy element przypatrzeć tym misternym właśnie czasami bardzo haftom. Tutaj nawet koleżanka się zapytała, czy to jest na pewno haft ręczny, czy maszynowy. <laughs> Wystawa jest do końca lutego przyszłego roku.